Dzisiaj hopy na Rudej <laughs> z Kamilem, Adrianem, Cytryną i Frankiem. A ja jestem inwalidą. Lecimy. Jedziemy na mniejsze hopy, bo tutaj się boję, się zabiję. I będzie jakaś traska, jak to się nazywało, panie Adrianie?
Co?
XC.
XC.
XT.
XC.
Co wy robicie? No nie wiem, panowie.
Co?
Nie wiem, jak chcesz, to się zabij. Z tą ręką stamtąd nie zjeżdżam. Czekajcie, bo Kamil się zgubił. Kamil! Co? A. Dawaj tu.
Zobaczycie, jak jeszcze tędy nie jechaliście. Jak się tędy jedzie. Albowiem najfajniejsza chyba traska.
Ty, Łukasz, znasz cały teren tutaj?
Mniej więcej.
Że co?
Czy znam cały teren tutaj?
A no to mniej więcej. Najlepiej to ja znam. Dobra, czekaj. Jednak chodźcie tamtędy.
O ja.
Górą?
Tamtędy, bo od razu.
A, bo będzie fajny zjazd, no.
Ej, hopka nowa, ej ty.
Gdzie oni są?
Gdzie?
No tu.
Chcesz zginąć?
Ej, to jest hopka, nie widzisz?
No widzę, ale taka w stanie bolida.
Testujemy?
No chyba ty.
Mamy hopkę. Dobra, przysuń się!
Omiń to lepiej.
Jeszcze się człowiek hamuje.
Przecież to się przeskoczy.
Ej, teraz to jest stolik. No tak, ale to było dwa razy większe wcześniej.
Dobrze, ale za małą prędkość tamten.
Skaczemy to?
To było dwa razy mniejsze.
Skaczemy to?
No pewno.
Mówiłem, że to powiększyli.
No i to idzie.
A to zostawiamy rzeczy i elo.
Tak betonu w ogóle wylali.
No.
To jest beton.
No.
No.
No i dobrze, że betonu wylali, przynajmniej nie będzie mógł nikt tego powiększyć.
Jak ja nie O, rzeczywiście.
Oni tu normalnie pewnie przywieźli alternator. Obstawiam.
Ej, niezłe, niezłe.
No.
I tam jeszcze jest jedna hopka nowa.
Drop to jest raczej chyba bardziej.
No drobno. Ale nieźle to jest zrobione teraz.
No to co, pierw tamto skaczemy, największe.
Mhm.
Albo na rozgrzewkę dawajcie mniejsze.
Te na rozgrzew.
No. Dobra, lecimy.
Fajne.
Bo zawsze skończę na drugą.
Dobra, Kamil, lecisz?
Które?
Tą małą.
Ton. Małą. No w sumie jest mała.
O, widzisz, nawet leci, ale może zdajmy okulary lepiej.
Ja?
Adrenalina.
Ja nic nie chcę mówić, ale...
On nic nie będzie widział. Ja okulary?
Ale możesz sobie zrobić kuku.
Dobra, chodźcie. Ło.
My zamiast się wbić, to my to przelecieliśmy. Ej, wjeżdżamy ten jak to?
Odsuńcie się, odjedzie!
O kurwa, co?
Odsuńcie się, bo chcę jechać.
Zaliczyłem.
Dawaj, Kamil!
Ja tylko podniosłem kierownicę.
Odsuńcie się! Dawaj! Co? A, dobra, to dam ci z GoPro, czekaj. Proszę państwa, kamerę przejmuje Kamil, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Poczekam na Adriana i Cytrynę.
Ale tak krzywdę zrobię.
Ja chyba też nie będę pedałował. <laughs> Nie. <laughs> Dobrze, że nie było gorzej.
Przed chwilą był epicki dziobak, teraz próbuję wyklepać te błędy. Lepiej. Ale wcześniej tak perfekcyjnie wkleiłem. Dobra, przenieśliśmy się na inną trasę i będzie latane. Chcieliśmy polatać sobie treningowe hopki, żeby nagrywać. No i jak widać.
Nie, szprychy.
I to jeszcze jak.
Ej, może ich nie wykręcaj.
Co, będzie ci klekotać i będzie ci chodzić do tarczy.
O!
Ale tańczy.
Ja
Pokaż to.
Podczas jazdy.
koło za 300.
Dawaj. Mocniej zakręć.
Uff.
O, ale tańczy. Nie, z przodu to nie wiem.
Dobra, idę do serwisu. No to nie będę miał dysku.
Drogi ból. I to jeszcze jak drogi ból.
To jest drogi ból.
Wiem. Z racji, że <laughs> stały się dzisiaj już takie wypadki. Ziemia jest, jak widać, miękka, mokra. Hopka też nie jest w najlepszym stanie, bo jest taka, no powiedzmy już porozwalana, też w mokrej ziemi, nie? Wolimy tego nie skakać, ponieważ nie chcemy mieć już więcej rowerów na wózkach. No, z racji, że ta hopka jest jaka jest, to po prostu dam film bardzo dawno, jak stąd skakałem. To by było na tyle w tym odcinku, no i siema.